Hej, siemano, z tej strony Ronnie, witam was w kolejnym odcinku lidze z Velocter League. Jest ze mną dzisiaj Vibe.
Siemanko.
Brazylia kontra Real. Znowu Real!
Po raz pierwszy u mnie, po raz pierwszy u mnie, po raz pierwszy.
Nie macie co oglądać, bo znowu Real. <laughs> No może, że tak. A ja tu sobie zagram Brazylią.
No i dobrze.
Jakiś składzik sobie trzeba ustawić.
No bo wszystko jest pozmieniane, także
Zresztą te powołania do reprezentacji są takie...
pięknie po prostu.
Pff, szkoda mówić.
<laughs> A.
Co to tutaj jest w ogóle?
Piękna FIFA, pięknie poustawiane. W ogóle, w ogóle, w ogóle. <laughs>
Chwilę, Ronaldinho musi w pierwszym grać, albo... Niech się zastanowię, albo na trybunę go wysłać, żeby tam grał na tych bębenkach <laughs> zamłynowego.
Jak on ci przewrotkę walnie, to nie śmiej się z niego, on jest zarąbisty. Legenda. 15 sekund masz.
Jeszcze jedna zmiana.
Okej.
Dobra, tak mogę sobie zagrać.
Neymar zdjęty.
No nie, nie, Neymar na obronie sobie gra.
<laughs> Okej. <laughs>
Nie do przejścia.
Tak, to jest nowy Akinfenwa.
Kurczę.
<laughs> Tylko że na obronie właśnie.
<laughs> Jest moc. Dobra, składy fajne, fajne.
Dobra, czekaj, taktykę trzeba ustawić. <laughs> Okej.
No, super defensywny, na 5 obrońców.
<laughs>
O lol. Nie no, gdzie jest piłka?
Ej, nie no jak...
<laughs> Jezu!
A, utrzymał, kurde. <laughs>
Chwilę się muszę przyzwyczaić, jak ta piłka sobie leci, tak, a dobra, tu.
Ty, bo dwie piłki są. <laughs>
<laughs> Albo 4.
Mnożnik, zależy od mnożnika.
O, Hulk, nie lubię go. Jest siła, ale on nie potrafi nic.
Wow.
Wow!
Pięknie, pięknie interweniował jeden.
E!
<laughs> Się zakręcił?
Bez takich tam. O!
No, pięknie. Przełączył Miką na tamtego.
Oż!
O, o, o.
Komu tą piłkę dasz? Wow, nie chciałem tak.
U. Nie tu. O, debilna FIFA.
Ja tu nie wiem, kto widzi tutaj dwóch zawodników.
<laughs>
<laughs> Bym się kłócił, oj. Krysiek.
A.
Już widziałem, że tam do Marcelo, czy chyba, no chyba Marcelo tam jest.
Tak. That tackle. <laughs> Callejon.
<laughs> Ale wjazd.
<laughs> Na chatę. E, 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 e. O, moje. Ej, nie.
<laughs>
Okej.
O kurczę. Dobra, oddałem, żeby nie było.
Tak. Nie no.
Dzięki, dzięki, nie musiałeś.
<laughs> My tu chcemy nagrodę fair playa, nie.
Kurczę. Nie mam ofensywnej taktyki.
Go away! Brawo, Ronaldo, przyjęcie. <laughs> No.
Niech się rozsypie ten worek z bramkami, to będzie. Oj!
Wychodzi nam.
No. <laughs>
Bardzo. O, kill.
O, dawaj, dawaj!
O, żeś podał Modric.
Do zmiany, do zmiany. Ja bym go zmienił.
Tak, tak. <laughs> Na Varana. Na pomoc.
Tak jest.
<laughs> No.
O, Hulk. Hulk. Rozkręca się Hulk. Na skrzydle, rozkręca się. Hulk! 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 <laughs>
Boże! Ratuj. <laughs>
Znowu Ronaldo przy piłce. Oj. Oj. Siłowy, dawaj, dawaj na siłę!
Co jest?
Żółta, żółta.
Nie, jaka żółta? Nic. O, super!
Fuck. <laughs> Fuck.
Shitty referee.
O.
Come on, Modric. Nie no, bo już tak było, że grałem z Manczem właśnie i Ronaldo dostał żółtą i tak sobie żartowałem, że dostanie czerwoną i dostał.
<laughs> Ronaldo brutal.
W 20 minucie.
O, nieźle, nieźle. <laughs> Wyeliminować sobie takiego zawodnika.
Pięknie to było zrobione po prostu. Mistrzostwo. <laughs>
<laughs>
Ach. Ramirez.
Kurczę, defensywnie grasz. Zrób mi troszkę miejsca.
Staram się. <laughs>
Atak pozycyjny robi wszystko. Albo nie.
O!
Albo? Neymar! Neymar! Neymar!
Uff, Casillas.
Ale Diego Lopez jest lepszy.
Ostatnio jak grałem przeciwko właśnie niemu w sezonach, to nie mogłem nic robić, tak bronił skubaniec.
No, Casillas jest bardzo dobry bramkarz w FIFA. Nie ma co mówić.
No, a Lopez też.
<laughs> To czemu go nie wystawiłeś?
Podniosą mu.
Trzeba było dać mu szansę.
Jakoś tak zaufania nie mam jeszcze. <laughs> Jak mu tam trochę ocenę podniosą, to może. Żadnego faulu, nie. Pepe, dzięki.
Tylko Cristiano fauluje.
<laughs> Przeżył.
Gol. Nie ma.
Uff. Boże.
Tam Pepe ratuje. Jeszcze. O kurczę, ale pompa.
Wow. Po co tego Modric dotykałeś?
Rożny! Rożny! <laughs>
Dotknął tego specjalnie.
No ale tam się kładą te zawodnicy.
Wow.
To leć!
Nie.
Oj!
O. <coughs>
O, piętką sobie ładnie przyjął. Dawaj na siłę, dawaj, Cristiano.
Tak, na siłę, no. Na czerwoną chyba. <laughs>
A tam się nie obrażę. <laughs>
Krystyna!
Biegnij!
Dośrodkuj! No nie tak!
Oj, kurczę.
Shit! <laughs> Co?
Oj, ty, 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 ty.
Nie! Ile muszę dał skrzynek?
<laughs>
Przyznaj się.
Czekaj, czekaj. Bo już pierwsza połowa prawie mija.
No mija, mija.
Ja przekupiłem sędziego. Mam nadzieję, że podyktuje jakiegoś karnego.
O, okej. <laughs>
Ja tam z nim ustalałem wyniki meczu i nie dosięgnie.
Kasi.
Wejdź do bramki z piłką. Nie obrażę się.
Tak.
Dawaj!
Kryśka!
Ach.
Ty. O. <laughs> Prawie.
Prawie przewidziałeś podanie.
Pepe.
O, co to jest? Wysunął.
Palony.
Prawie gol.
Tak. <laughs>
Przynajmniej mój bramkarz mógł się popisać jakąś pierwszą interwencją w tym spotkaniu.
Nareszcie. Pepe.
Wow!
Ściana. U, co to było?
Ale wybicie zagrożenia. Albo bijaleć według Realu Madryt.
<laughs>
Miała wyjść kontratak, a nie wyszło. Oj.
U.
Oj.
U. U.
Niebezpiecznie.
U.
I... O.
O.
Spokojnie, trzeba uspokoić.
<laughs>
Za dużo emocji.
Dokładnie. U.
What the fuck? What?
A.
<laughs>
Okej.
Dobrze. To mi się podoba taka gra. <laughs>
Dzięki.
Pato potrafi. Nie, nie potrafi.
Casillas. Koniec pierwszej połowy.
Nie, a.
Prawie dostał w łeb Benzema.
Zobaczmy tutaj. <laughs> Boom headshot, motherfucker.
<laughs> A potem kontuzja, kontuzja.
No, statystyki takie porówno, porówno.
Oprócz posiadania. Tak, podania, podania widzę.
Kurczę. Och, ciekawe, czy wpadnie bramka w ogóle.
<laughs> No.
To byłby cud, jakby nie wpadło.
Zdarza się.
E tam. Wygrasz to.
Wybij to!
Spokojnie.
Ja! Jeszcze teraz jakbym faulował.
<laughs> Oj tam, oj tam.
E?
No ja tam widziałem przewinienie. Jak sobie trikuję.
A gdzie? Widziałeś to? Tam mi faulowałeś Ronaldo.
<laughs>
E?
No, ty, ty, ty.
Ramos! Do ataku!
Kontratak, szybko!
Coś mu nie wychodzi.
Zgrania według FIFA. Perfekt.
No.
Główką.
Nie, tak mocno!
Uff. <laughs>
Oj, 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 oj. Faulowałem tam, faulowałem!
O! <laughs> Faulowałem tam. Panie sędzio, faulowałem.
On to wiedział, że jak wpadnie bramka, to uzna. Gol, kurczę.
Uff. Teraz może dostać czerwoną.
Ronaldo.
<laughs>
<laughs> Wykonał swoje zadanie.
Oje, zrobił get the fuck, Ronaldo. Albo nie, lepiej nie będę prowokował. Oho.
Neymar.
Wow. Shit.
Trzeba było Lopeza wystawić.
A to Lopez by to złapał.
Ja tam widziałem rękę, ale ok.
FIFA się nie liczy.
<laughs>
<laughs>
Kurczę, wszystko broni. Skurczybyk.
Nie? Ten po kontuzji prawie złamana ręka broni.
No, wszystko broni, proszę.
<laughs> Jaki faul? Co? Panie! Dobrze, że nie Ronaldo.
<laughs> Właśnie szkoda. Znowu się kładą te moi zawodnicy.
Wow. <laughs> Wrócił się.
Coś jest nie tak. I co? <laughs>
Wow.
Nie, nic nie wychodzi. Dobiegniesz? Kto dobiegnie?
O! <laughs> Shit. O.
Shit happens.
O.
Pato! Pato!
Wow!
<laughs>
<laughs> Casillas. Ratujesz dupsko, stary. Get the fuck tą piłkę. <laughs>
Ręka! A, patrz jak fauluje, zobacz sobie. <laughs> Pozbył się piłki.
Gol z tego. A, faul!
O. <laughs> Jasne, jasne.
<laughs> Panie sędzio. Tam on faulował. Wcześniej się przyznał, teraz nie. Callejon. Skubany.
A idź.
Pięknie. Pięknie.
A, myślałem, że wyjdzie piłka. A tu kolejna bramka na pustą. Będzie... Nie ma. Nie będzie!
<laughs> Özil. Czekaj, muszę zrobić zmiany chyba.
<laughs> Spokojnie, spokojnie.
Özil.
Zginął w niewyjaśnionych okolicznościach.
<laughs> Oj. Pepe tam ostro.
Jaki faul?
Walczył o swoje.
Jak Tusk o wypłatę?
<laughs>
Krycha!
Spalony chyba. I 2-0!
Gol! Gol! <laughs>
Fuck.
Wow!
Nie, no mi to nie idzie. <laughs> Gol.
Ach, mogłem biec w sumie dalej.
No ładnie, ładnie się zachował. Bramkarz mój. I druga bramka na Cristiano. No, coś tam, jakieś wygibasy.
Wow! Modric! Tak strzela 19 milionów. Mojej babci Inform by to wykończył.
<laughs> Mojej babci inform.
<laughs> Pozdro na Mancza jakby coś.
<laughs> No teraz może.
Nie! <laughs>
Brak szczęścia.
Faulowany, jak nic.
Nie, co tam, ciągnięty za koszulkę był. Spokojnie, to było bez faulu.
Krycha, wyjazd. A, taki wyjazd to.
<laughs> Taki kontratak, no to nie w realu.
<laughs>
Fuck, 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 fuck.
Faulowany znowu był Ronaldo, widać wszystko.
Oj. Ronaldo się rozpędza. Oj, znowu faulowany.
Panie. <laughs> O
O! Jak tego nie, nie, no, no nie, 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 no nie, no nie, no nie, no nie.
No! Ale teraz to urwał, no.
Neymar Junior i wos ciep cererep.
Musiał.
<laughs>
<laughs>
Ciep cererep, ciep, ciep, cererep, ciep.
O Boże. <laughs>
No ale nie, myślałem, że to przestrzelę, bo taką pompę przyładowałem do tego.
O nie, i teraz jeszcze mi strzeli, no.
Fuck!
Kasi!
Tej, nie na czas!
Jaki czas? Blokował mnie tam.
O, kontratak, groźnie, groźnie to wygląda, groźnie to wygląda. Nie.
Ach!
Dobra, z rożnego 2-1. Kurczę. O Jezu, jakaś o, co to jest? Co to za haksy? Co to za haksy?
Ach!
Co to za haksy? Ja się pytam.
Ja się pytam, co to za haksy były? Gol z góreczki.
Modric z główki!
Wybijcie to! To już jest końcówka, proszę. Ja tak nie chcę skończyć tego meczu.
Szczególnie jak się widzi kilka piłek.
<laughs> No właśnie, jest ciężko, ale stabilnie. Oj, ale lagi na sam koniec. Ale lagi, gol, Cristiano.
Kryśka!
No weź to wybij, synku. Ostatni kontratak.
Jeszcze mi teraz pieprzy gola.
O Jezu, ty. Wyjdę z tej połowy. No, wyszedłem. Spoko loko.
A.
Nie, no nie tak, ale synciu.
Kasi!
Dobra, o. Bez nóg. Dobra, koniec.
A, no, podział punktów.
Bardzo wyrównany mecz, ale to bardzo.
No, nie powiem. <laughs>
Spójrzmy sobie na statystyki.
Już, już.
Czekaj, pokażmy statystyki ludziom. No, bardzo wyrównany mecz.
Dokładnie. Miałeś więcej strzałów.
Nie no tak, troszkę przeważałem, ale ten groźny, to przez ten groźny, to Cristiano najwyżej wyskakuje dlatego. <laughs>
<laughs> Taka główka jak z Manchesterem, no. Prawie.
Ja wam dziękuję za spotkanie, tobie też.
Cześć.
Mam nadzieję, że <laughs> wyrównany mecz wam się podobało, że znowu pierwszy raz straciłem punkty w Velocterze.
Dzięki. <laughs> Się podobało.
Ja się z wami żegnam, cześć.
No, cześć. <laughs>